Cześć, kolejny dzień wzmagań na budowie. Przyjechali fachowcy z Instaldom. Przyjechali podłączyć wentylację, dokończyć, bo ma być psikane całe poddasze pianą pór. No i trzeba wszystko w tej chwili podoprowadzać, żeby nie było rycia w tej pianie. Czyli pierw wszystkie przyłącza, a dopiero później natrysk piany jest. Także działamy dalej. Wszystkie jeszcze grzybki będzie trzeba, znaczy te wieszaki poprzykręcać u góry. Teraz w tej chwili mamy przedłużanie tej rury z okapu. Ona sobie leci tędy przez elewację w dół do kuchni i będzie podłączana do kominka u góry, który jest na lofcie. Tak to wszystko wygląda. Jeden komin będzie też podłączany stąd. Wyciąg z garażu będzie puszczony tędy. Górą będzie leciał. I też będzie dane do kominka. Są trzy kominki na dachu. Plus odpływ całej instalacji sanitarnej na powietrzenie toalet też będzie podłączany pod jeden kominek. To jest na powietrzenie toalet?
Tak. No.
Będzie podłączane do jednego kominka, bo mamy trzy kominy, żeby nie dostawiać, słuchajcie, czwartego komina. Podepniemy górę i dół pod jeden. I tak to w tej chwili sobie działamy. Jest przedłużana ta rura ociepleniowa. Ona jest podłączana na takiej złączce, która się tu łączy.
No tak, no. Bo tam jest, widzę w drugim pomieszczeniu taka rozmalana. On tam...
Idzie sobie tędy i będzie szła do góry już do kominka. Także wam to wszystko pokazuję, jak to wygląda. Co, mam wejść pierwszy? Podasz mi to?
Nie wiem, mam tutaj dwa tylko.
Dwa tylko bierzesz?
Daj jak chcesz.
Weź, a ja wezmę boczkę jeszcze.
Ok. O. I tutaj, tu będzie całe przyłącze. Tu są te trzy kominki wystawione. Włączę latarkę. I tu będzie przepinane. Bo było to inaczej podłączone, a teraz będzie też inaczej podłączone. Na tej zasadzie. A może być podpięte do jednego kominka góra i dół na powietrzacze?
Tak, tak. Bo to jest tylko odpowietrzenie kanalizy, nie?
Mhm. Tu gdzieś miałeś swój tłuszczyk. Nie wiem, czy się jeszcze nadaje. Zostawiliście ostatnio. Pamiętałem, nie wyrzucałem.
Jacek? Dałby radę, żebyś tutaj drabiną i podniósł to? Przytrzymał mi? Tutaj, Jacek, tutaj. Żeby przytrzymał, bo mi idzie kolano, ta, kanaliza na dół. Nie mogę wcisnąć.
A na jakim etapie ja jestem? No w tej chwili, jak już mówiłem, trzeba podwiesić sufit na tych drutach. Także będę się niedługo za to wszystko brał. No i już to już będzie kanaliza, już będzie poprzepinana. Jeden kabel jeszcze mam do rolet, do przesunięcia. I jak już ponakręcam wszystkie na ten, to wchodzi już ekipa z piany pór i będą psikać całe ocieplenie. Ja zamówiłem z internetu wszystkie wieszaki, dokładnie z Allegro, bo jest taniej i w tej chwili czekam na odbiór, bo mają do mnie dotrzeć. Dzwoniłem o te płótno jeszcze, co youtuberzy się podpisują. Powiedzieli mi, że już jest zrobione po miesiącu. Po miesiącu. Także czekają jeszcze na kartony gdzieś, gdzie muszą to zabezpieczyć, bo już raz mi wysłali, tylko że kurierzy po prostu tego nie dostarczyli. Napisali wręcz, że była odmowa, słuchajcie, odebrania tego w ogóle, gdzie ja nigdy do mnie nie doszło. Słuchajcie, parodia, paranoja, w ogóle szok, co się dzieje, nie? Odmowa przyjęcia, jak w ogóle ja na to czekałem, bo jak wiecie, youtuberzy pierwsi wtedy mieli przyjeżdżać i się na tym podpisywać. Normalnie nierzetelność jest niesamowita.
Tak to w tej chwili wygląda, także nie wiem w ogóle, dlaczego ja czekam cały miesiąc na swój towar, który zapłaciłem. Pewnie dlatego, że kupiłem go poza, zadzwoniłem, poprosiłem, żeby wszystko nabił, podałem blik i po prostu poszło, nie? Nie wiem gdzie, mam oczywiście stronkę z jakiej i ulicę, no ale wiadomo, że nie pojadę ileś tam set kilometrów, żeby się pytać, gdzie to jest. Dzwonię cały czas i cały czas mam makaron na uszy nawijane, co się, w jaki proces jest w danej chwili, ale przed zapłatą pieniędzy, jeśli jak chciałem to kupić, to słuchajcie, nie było problemu, w jeden dzień niby było gotowe i wyjeżdżało do mnie. Teraz są nawet problemy, bo nie ma w co to spakować, a wtedy, no nie wiem, dziwna, dziwna sytuacja, ale już tam pomijam. Nie, póki się pieniędzy nie zapłaci, to można dużo, ale jak już się zapłaci, to każdy ma na was wywalone. Najzwyczajniej na świecie. Także Polska uczy po prostu mnie takich rzeczy. Ale mam nadzieję, że te płótno już do mnie przyjedzie i następni youtuberzy, którzy do nas zawitają, już będą się mogli podpisywać na płótnie, żeby to po prostu było na wieki, no bo ścianę prędzej czy później ona, kurczę, będzie przybrudzona i co z nią zrobić, nie? Niektórzy widzowie się pytają, czy wszystko było sprawdzone. Weź im powiedz, że nigdy nie mieliście przecież żadnych awarii, nie?
Ale co było sprawdzone?
Wszystko w ogóle, wiesz o co chodzi? Czy... No bo na przykład ta rura do okapu, czy była sprawdzona, ale ona nie musi być sprawdzona, to jest zwykły przelot, nie?
Ona nie. To jest tylko przelot powietrza, nie? Także nie musi. Najważniejsze to jest sprawdzone.
Podłączenie... Tak, bo...
Podługówka i woda, nie? To jest wszystko sprawdzone na próbę szczelności, nie? Tak.
Tak, tam było powietrze wdmuchiwane, ale okap nie musi być, bo to jest tylko ma być drożność i to wszystko w temacie, nie?
Nie. Tak jest. Tak jest.
Twierdzą też, że za długi przelot jest i może nie pociągnąć, ale to chyba nie ma znaczenia, nie?
Nie, my u Mariusza mówię ci, też robimy tak. Robi taki na wynajem, to też obydwa, dwa okapy, nie?
No.
Tak samo.
I to wszystko działa i funkcjonuje. A teraz jak to wygląda ta przepinka, to sobie możecie zobaczyć.
37 cm. 37.
Idę na dół. Albo może wam tu pokażę, bo was tu będzie ciekawić, jak to jest podłączane w sumie. Mam ci przynieść ten do
Co?
liquid.
Płyn?
Do naczyń, no.
No jakbyś miał?
No mam, to zaraz podejdę. Tor przeszkód normalnie. I dobrze, i to wszystko już będzie porobione, to człowieka już będzie cieszą takie postępy. Tu kibelek też trzeba umowę podpisać. Słuchajcie, i zdać już tego toj-toja. Umowę jak się podpisze, bo w tej chwili ja wam powiem tak, nie? Ja, hydraulicy mogliby mi podłączyć całą instalację, ale ja mam zakaz spuszczenia cokolwiek do kanalizy miejskiej. Dużą karę bym zapłacił. Masz, jakby co? Dużą karę bym zapłacił, dlatego nawet nie jest podłączana, żeby nie znalazła się tam kompletnie żadna kropla wody ani niczego, bo jak oni otworzą studzienkę i zobaczą, że coś jest na dole, chyba bodajże 5000 kary, nie jestem pewny, strzelam, mam jakąś karę, dlatego wolę nie mieć podpiętej tej wody. Muszę pierw podpisać umowę na zrzut ścieków i dopiero wtedy, bo jeżeli mi właśnie mówiłem, oni otwierają pokrywę, sprawdzają, może tak się zdarzyć i wtedy będą nieprzyjemności. Dlatego ta woda nawet w tej chwili nie jest podłączana, tylko i wyłącznie z tego względu, bo ja przypięty do wodociągów miejskich już jestem w 100%, tylko że po prostu z tego nie korzystam. Znaczy nie jest nabity układ wodny w tym domu, ale kanalizacja ściekowa jest podłączona z ulicy.
Tu się musimy podwiesić.
Co? Tędy ją dać, nie? Gdzie? Tą dziurą, tu.
Dobra, bo lecimy tu przygotowania, podłączenie tego wszystkiego i wam pokażę, jak już będzie zrobione. No i mamy tą rurę przeciągniętą, ona jest puszczona tutaj. Leci w linii prostej tam. Leci sobie tutaj do garderoby i wlatuje tam do góry na poddasze. Zobaczymy, jak na poddaszu to będzie rozwiązane. Wiecie, to jest estetycznie puszczone pod sufitem z tego względu, żeby nie leciała rura dookoła tutaj tego strychu rzucona byle jak. Dlatego puszczamy ją przyczepioną pod sufit. I tutaj będzie
Bardziej niżej, niżej.
przymocowana do tego kominka.
Co? Jeszcze niżej.
Ten kominek już jest przepięty i leci, te dwa połączenia lecą do tego, a tutaj będzie odpowietrzacz od garażu. I tak wygląda cała mechaniczne wywiewy lub nawiewy powietrza w tym domu, gdzie omijamy rekuperację, bo jak wiecie, garaż i kotłownia nie może być połączona z rekuperacją w żadnym wypadku, bo nie będzie odbioru domu. No i tak to wygląda. To jest, jakby ktoś się pytał, jak ta rura z tymi drucikami jest łączona, to macie odpowiedź. Jest łączona takie coś, się obcina kawałek i co się łączy na objemki?
Tak, opaska zaciskowa.
I na opaskę zaciskową. I wtedy można tą rurę z tego kartonika w ten sposób łączyć, nie? Bo ja też się zastanawiałem, jak ona będzie łączona właśnie. To w ten sposób. Szukamy srebrnej taśmy, bo brakuje, ale ja nie mam chyba. Ech. No dobra, trzeba sobie jakoś radzić. Pozdrawiam youtuberów, którzy już nas odwiedzili. Moje ziomalki. I co, jak będziemy ją łączyć wtedy?
Nie, no to połączymy mam opaską metalową.
A srebrna taśma, żeby ten zaizolować?
Mamy taką przezroczystą, to i tak.
A tam ta spinka jest, czy nie?
A to?
No, to nie wiem.
A ta od garażu będzie lecieć tędy, tam,
Odcineczki są tam.
tam i tam do góry. I jak ta rura idzie? Ta rura tu już jest przyczepiona, idzie sobie tędy, tu poszła, tu i tam. I teraz wam pokażę, jak jest u góry. Zaraz wam pokażę, jak u góry będzie podłączona. No i robota całej instalacji wentylacji będzie w tym domu skończona.
Dobra, już idę.
Później zostanie tylko tak naprawdę wszystko tego odpalenie i sprawdzenie, jak to działa.
Bożek Jacek tu był, nie?
Ja mam go.
No i teraz wystarczy ją podłączyć do tego trzeciego kominka.
Tam już jest dobrze, Jacek?
Tak, tam już. Tam z luchą na wrogu jest.
Ile to rur w ogóle, żeby to wszystko zadziałało, nie?
Taśmę tu masz?
Mam. Zaraz włączę etap końcowy. Robota wykonana, fachowcy się zwijają. Jest git. Lecimy na budowę z Magdą. Się przejść. Ja idę zjeść ciasto. Magda, ty też ciastko?
Chyba już nie.
Nie zmieścić więcej.
Już byłam na kawie i na ciastku.
Lecimy na budowę. Za godzinę ma przyjechać Magdy wujek ratować nam elewację.
Najwyższa liga, który stawia domy, a nie elewację. Elewacja to jest pikuś taki o. Także zobaczymy, powie nam już fachowiec, bo wiecie, inaczej kamera oddaje, inaczej te światła oddaje, a tutaj będziemy wiedzieć, czy ona jest źle zrobiona, czy ona jest dobrze zrobiona, czy ją mamy podratować, czy się nie da jej uratować. Także będziemy wszystko za godzinkę wiedzieć. Ogólnie idę też trochę popracować, zobaczę coś tam poprzesuwać, poprzywiercać, poprzykręcać. Niedługo ruszamy stelaże, sufity, znaczy podwieszane z moim ziomeczkiem, jak go dobrze pamiętacie, ze Szkocji, Szwecji, <laughs> Szwecji, Szkocji, Szwecji, ja tam jak geografii za bardzo, no dobra, mniejsza z tym dla was, bo znowu ruszycie na mnie jak taran. I tak to wygląda. No i dobrze, i taką aktualizację dla was, moje gołąbki, wgrywam. Lecimy na spontanie. Na tyle. A Magda, ty się, kochanie, zastanowiłaś nad youtuberem, czy jeszcze nie? Do kogo wyślemy oficjalne zaproszenie?
Nie, jeszcze. <laughs> Widzę, dobrze, nie, jeszcze nie.
A może ktoś chce z youtuberów nas odwiedzić? Niech do nas napisze.
O, no właśnie, no to tak może będzie, no.
Mail tam jest w informacjach. Śmiało piszcie do nas, my jesteśmy otwarci na każdą propozycję.
No, dokładnie, może tak właśnie.
Tak.
Zobaczymy, czy jakiś odzew będzie. <laughs>
Dokładnie. Także tak to wygląda i na tyle. Dla nowo doszłych, którzy dochodzą do tego kanału, bo widzę, ile ludzi dochodzi, także pokazuję jeszcze raz tą elewację w dzień. No w dzień, słuchajcie, powiem wam, że dobrze wygląda. No nie da się ukryć, że nic nie widać. Jak jeszcze by przyszła strukturka, to by nic nie było widać, ale to chodzi o elewację podświetlaną. Także w dzień jest spoko, a jak jest podświetlona, to jest nie za bardzo, nie? Także słuchajcie, nic straconego, buzia mi się cieszy, wiecie dlaczego? Ponieważ, no powiem wam, że jeżeli będzie lipa pod oświetleniem, to nie będę ukrywał, że najzwyczajniej na świecie zmienię te lampy na takie zwykłe padające światło na tutaj, nie? Gdzie nie będzie rzutować na elewację. No i wtedy nie ma opcji, że coś wyjdzie. Wiecie jak to jest? To jest, my robimy potężną metrażową elewację, tak jak się robi gładzie na ścianie. To trzeba naprawdę bardzo dobrze doprowadzić, a nie zapomnijcie, że styropian jest tarowany. Czyli wystarczy jedno mniejsze przetarcie i on już, jego wgłębienia są inne. Inaczej kleju trzeba narzucić i tak dalej, i tak dalej.
I nie mówcie mi, że tylko ta elewacja jest zła. Tylko naprawdę przyjrzyjcie się, przejdźcie się na spacer, weźcie żonę pod rękę, przejdźcie się na domki jednorodzinne i szukajcie elewacji gdzieś, gdzie są podświetlone i na 100% zobaczycie niedoskonałości. Nie mówię, że na każdej, ale zobaczycie. Także po prostu ja tu pokazuję, z czym taki zwykły inwestor się boryka, ale tak to wygląda. Nawet dobrzy fachowcy potrafią spieprzyć elewację. Elewacja jest ciężko do zrobienia, dlatego tyle kosztuje. Dobra, to na tyle. A jak tobie się podoba? Teraz?
Teraz jest dobrze, tylko tutaj właśnie jak jest rusztowanie, nie? Na środku.
No tak, no nie, ciebie nie będę pytać, bo to już... Ciebie nie będę pytać, ponieważ... No elewacja nie jest skończona. Dobra, na tyle, dobra. Nie podoba się. Ach, muszę naprawić, bo mnie zabije. Tylko nie podpuszczajcie jej w komentarzach. Na tyle. Max, zostajesz?
Dobra, pa Max.
Zostaję. Jak będziesz, to już piszczy. On zawsze piszczy później. Musi się nauczyć, że wchodzi razem z rodziną, a nie. Co tam generalnie wyszło? Bo ja już zapomniałem, słuchajcie, nagrywać. No tam, nie? Typowo na działce. Generalnie co? Środek jest do lekkiego przyciągnięcia klejem. Nie, normalnie szok, słuchajcie. 52% baterii, a mi się kamera wyłącza. Muszę kupić nowe baterie, te Enduro Sport, ale mniejsza z tym. Jestem zły na to. Nie wiem, czy tam słyszeliście, bo tu jest łączenie. Także muszę klejem przyciągnąć na tym łączeniu, że na rzadko i od dołu muszę tam przy kapinosie poprawić i elewacja jest dobrze zrobiona.